Cześć, jestem Ola i jestem rekruterką w Sopockiej Akademii Nauk Stosowanych. Chcesz doszlifować swoje umiejętności lub w ogóle nie wiesz, od czego zacząć, a zawsze marzyła Ci się praca architekta lub projektanta? Dołącz do naszego krótkiego, intensywnego kursu przygotowawczego do studiów architektonicznych dla przyszłych studentów Sopockiej i nie tylko. Kurs odbywa się tu, na Skłodowskiej, czyli galerii i pracowni artystycznej Sopockiej Akademii Nauk Stosowanych, która mieści się w Sopocie Głównym na ulicy Marii Skłodowskiej-Curie. Każde spotkanie to kompletny blok tematyczny składający się z teorii i ćwiczeń prowadzonych pod okiem wykwalifikowanych, czynnych zawodowo wykładowców Sopockiej oraz członków komisji rekrutacyjnej. Kurs trwa 3 miesiące i odbywa się w przyjaznej atmosferze. W jego trakcie opanujesz ćwiczenia kreatywne i rozruchowe, opanujesz swoją kreskę i szkic odręczny. Nauczysz się podstawowego rysunku architektonicznego i wzorniczego w oparciu o zasady aksonometrii, perspektywy, stylistyki i modelowania. Zajęcia teoretyczne z wybranych zagadnień historii architektury nie tylko mogą Ci zainspirować do budowy Twojego portfolio, ale również dzięki temu możesz zyskać wiedzę, którą możesz pochwalić się na rozmowie kwalifikacyjnej. Prowadzący kurs przygotowawczy z chęcią rzucą okiem na Twoje portfolio i doradzą Ci. Boisz się rozmowy kwalifikacyjnej? Kurs przygotowawczy pomoże Ci przełamać strach przed spotkaniem z komisją rekrutacyjną oraz przełamać Twoją barierę kreatywną. Aplikować możesz cały rok za pośrednictwem formularza zgłoszeniowego gotowego do pobrania na naszej stronie internetowej. Do zobaczenia!